Laudetur. Proszę Państwa, sytuacja mężczyzn, zwłaszcza młodszego pokolenia we współczesnym świecie, to jest jedna z niewielu rzeczy, którą trafnie diagnozują i tacy konserwatyści alt-prawicy, to jedna z bardzo niewielu, i lewica, w tym też taka skrajna razemowa lewica. Mężczyźni znaleźli się w czarnej dupie, zwłaszcza ci młodsi. O co chodzi? Upadek patriarchatu. I teraz wiecie, patriarchat był realny jeszcze 50, 70 lat temu. W sensie absolutnie, ja już nie mówię o braku praw wyborczych, ale podrzędnej sytuacji ekonomicznej kobiety, absolutnie dominującej. I to czy to były Niemcy, czy Polska jeszcze 50 lat temu, sytuacji mężczyzny jako głowa rodziny, jako ten, który zarabia, a więc uzależnia, no i w jakiś sposób ma obsługę. To się totalnie zmieniło. I uwaga, każda rewolucja troszkę powoduje kontrrewolucję, ale każda powoduje też pewien ból, pewne straty. Faceci, którzy do tej pory byli obsługiwani, ta żona standardowo miała drugi etat w domu. Bądźmy szczerzy, ci z mojego pokolenia czerpią olbrzymie, no tak po prostu jest, nawet w Warszawie i New Yorku czerpią olbrzymie benefity w domu do tej pory. Mogąc się spokojnie zająć komputerkiem, gazetką, pracą zawodową, kiedy żona faktycznie ma drugi etat. To się rozpada. Cała masa młodych mężczyzn patrzy na siebie, na swoją sytuację i widzi, że znajduje się w totalnie trudniejszej, gorszej sytuacji w stosunku do pokolenia swoich ojców, dziadków, etc. Już sam dobór partnerski. Kobiety mają olbrzymi wybór i pracując, ucząc się, studiując, są niezależne finansowo. Mogą w każdej chwili generalnie odejść, czy prawie każdej. No te dzieci jednak je wiążą z partnerem w jakiejś mierze. Ale są swobodne. Kiedyś były absolutnie zniewolone. Taka jest prawda. W związku z tym one wybierają. No i to w sposób oczywisty pogarsza matrymonialną, związkową sytuację młodych facetów. Ale jest jeszcze jeden problem. Bo mówimy o problemie, diagnoza będzie z grubsza taka sama, czy lewicy, czy prawicy, a kwestie rozwiązania. Altprawica będzie natarczywie ględzić o tym, że zakaz aborcji, zakaz najlepiej rozwodów, zakaz antykoncepcji i tak, ściągniemy cnoty kobiece, zapędzimy was do kuchni, do gara. No ja powiem, a żeż biedni debile, pocałujcie się w D, to się wam nigdzie nie uda. To już nawet w RPA by się nie udało, co dopiero mówić o krajach rozwiniętego Zachodu. Chcecie zawrócić Ren, czy Wisłę, czy Sekwanę, no absurd totalny. Z kolei lewica będzie tu pieprzyć o kwestiach tożsamościowych, emancypacji, że to sprawiedliwość, że tak naprawdę skrajna lewica nie przedstawia żadnych rzeczywistych rozwiązań. No akurat tu wyjątkiem są pani Wieczorkowska i Herzyk, a ja widzę jedno. Bo powiem tak, skrótowo mówiąc, kobiety stały się dużo bardziej męskie, czyli władcze, samodzielne, decydujące, rozgrywające. Dodatkowo seksualność ludzka ma to do siebie, że tak, chłopcyk, który wstawi swoją buźkę na Tindera czy facet, będzie mieć 1/100 tych odpowiedzi, co jakakolwiek właściwie kobieta, no bo różnimy się seksualnością, to są rzeczy oczywiste.
Natomiast chłopczyk nie wie jednego. Incele żyjący w swoich oparach, w swojej wspaniałej społeczności, tego, że każdy, kto ma 1,73 m czy 5, nie ma 20 centymetrów na wiadomo czym, czy w ogóle jest skazany na nigdy nie będzie mieć kobiety, a jeżeli to z odzysku matkę z piątką dzieci po 40, a i tak będzie bankomatem i beta bankomatem i kukoldem. No tak, tu w tych prawych umysłach jest im wygodnie, odnaleźli się w swojej społeczności, wierzą w to. Jakikolwiek rzut oka na rzeczywistość, że jest zupełnie inaczej, nic tu nie zmieni. Więc panowie, ja bym powiedział tak. Komunikacja społeczna. Dla kobiet znacznie bardziej istotna. To nie ma żadnego porównania. Jest komunikacja społeczna, sensowna rozmowa. Ja na tym wykopie nie raz i nie dwa czytam tak ciekawych ludzi, którzy robią sobie wycieczki rowerowe, wycieczki, jeżdżą w góry, jeżdżą za granicę i piszą o swoim wyalienowaniu. Kotku, kobiety najbardziej, jeżeli chodzi o jakieś związki, będą szły na fajną komunikację społeczną, fajny kontakt, bo to będzie w znacznej mierze decydować o relacji. Co prawda żona to mówią, no to niby tak, ale gdyby byli zdolni zamykać się w błędnym do tej komunikacji społecznej, no to już nie byliby incelami. Tego nie wiem, ale to wciąż jest rada. Mówię, Herżyk i Wieczorkowska, pisząc swoją książkę o incelach, znalazły tam bodajże Brokuła czy Ropucha z Podkarpacia, najbardziej incelowatego incela, ma 1,60 m wózek. Kiedy gość wdał się, nie pamiętam czy Brokuł czy Ropuch, bo fajne, duże dyskusje z nimi i z innymi kobietami na wykopie, czy na jeszcze innych bardziej egzotycznych, zamkniętych portalach internetowych. Znalazł partnerkę, poznali się, zakochali, są w związku. Można? Można. Komunikacja społeczna jest tutaj podstawą. Rozwijając się w tym kierunku, drodzy panowie, zdecydowanie poprawicie swoją pozycję na rynku związków. I to moim zdaniem jest najważniejsze. Z drugiej strony ta czarna dupa, w jakiej dużo tych młodych mężczyzn, czy ogólnie mężczyźni na świecie się znaleźli, spowodowana odbiciem, upadkiem patriarchatu, w jakiejś mierze jest też czarną dupą kobiet. No bo przecież ci mężczyźni w jakiejś mierze wypadną z rynku związków i rynku matrymonialnego. Zamkną się w sobie, wyalienują, zamkną się w swoich absurdalnych, obłąkańczych, społecznościowych serwisikach typu wykup, etc. Po prostu no, kobietom też będzie trudniej wtedy w sferze związków. Tak mi się przynajmniej wydaje, co wszystko tworzy marną stosunkowo perspektywę. Ramen, proszę państwa.